Nie widzenia, chciałbym Wam przedstawić kolejny odcinek z Red Dead Redemption 2. Subskrybujcie kanał, było pokazane przed chwilą na ekranie. A teraz mamy jakąś scenę, z jakiejś tam misji. Abigail nas o coś tam pyta. A o Jonah. No, no, to Wy posłuchajcie, ja się Nie been seen w Two days. Your John will be fine. I mean, he may be as dumb as rocks and as dull as rusted iron, but that ain't changing because he got caught in some snowstorm. Please go take a look. Javier? Yes. Javier, will you ride out with Arthur <clears throat> to take a look for John? <clears throat> You're the two best fit men we've got. Now? She's. We're all. Yeah, we're pretty worried about him. I know. The situation were reversed, and he'd look for me. Thank you. This way. Last I know, John was headed up the river. For all we know, he kept riding north and never looked back. He wouldn't leave. Not like that. Well, it wouldn't be the first time. No i już y, jedziemy sobie Ja wam to przyspieszę, bo to strasznie, straszna dług, strasznie długa jazda była tam w ogóle Więc y, chwilę sobie pooglądacie Nie wiem, nie wiem czy ja wam to w końcu skipnąłam, czy wam to nie skipnąłam Chyba wam skipnąłam jazdę ale, ale co? No była strasznie nudna Po prostu jedna cutscenka Dobra, jest tu jakieś obozowisko, widać. Ktoś ruszał tam, tam, stamtąd. Więc to jest. Nie wiem, która to jest, to jest chyba. Nie wiem. O, ja sobie chyba zbadam ten obóz. Nie wiem. No, chyba tak, będę badał. No, najwyżej kilka godzin w Oj, przepraszam cię konie, że się uderzyłem. <laughs> Sorry, konie. Więc my jedziemy za ja Jawirem Ja tak i no po sobie jak ja jadę, a ja się przeciszę. Nie.

Tutaj sobie przechodzimy pod jakąś tam taką jakąś jaskinią. Taką mini jaskinią nawet. O. Nasz pasek wytrzymałości jest słaby. Bardzo słaby niestety. A nasz główny bohater się trzęsie z zimna. Jakby. Tutaj sobie skaczemy. No, zeskakujemy w sumie. Z mm, jakiejś skarpy wspinamy się. I co? My idziemy sobie tak powoli, powoli. Zostawcie łapeczkę w górę, może. Możecie też zostawić subika. Może, może ktoś skipnął początek. Też ważne. Zostawcie subika i lajka. I tutaj gdzieś wchodzimy. John nam chyba da e, jakiś. E, procent nie wiem coś rozgrzewającego nie wiem a, a bourbon z Kentucky rozgrzewające generalnie no nie rozgrzewające tylko y, daje nam pasak wytrzymałości, a ja sobie tu wałam Johna a jest tam gdzieś jest tam Dobra ja się albo poczekam pogadam z wami. Zostawcie też komentarz, jeśli Wam się podoba ta seria, więc fajnie. Dobra, my gdzieś tu schodzimy. Tak. O, jest tutaj, dobra. No i tutaj jakaś to ja się wyciszam. Arthur Morgan. Don't look so good. I don't feel too good neither. <clears clears throat> <clears throat> freezing. Don't die just yet, cowboy. Uh, come on, compadre. Uh. Uh. <sighs> <clears throat> uh. <clears throat> well, we can't go back the way we came. Let's try this way. You're a sorry side. Can't argue with you there. See, I told Dutch you weren't the right man for this. I'm sure you did. Uh. You all right? I think so. Come on. Hopefully, this will lead us out. Look up there. no i wilki tutaj nas zaskoczyły niestety chyba za pierwszym razem umarłem i, i, i było kiepsko ale dajemy radę nie celuj do koni Artur no. ja je ja tu ja wołam wyciągam ją z pluwa Rewolwer jest lepszy jakby. Jeśli wilk nas trafi 3 razy, albo w złym przypadku 4, jak się na nas rzuci, to po nas generalnie. No i zginąłem, niestety. Wracamy do punktu kontrolnego. No i teraz na no następną próbę, jakby to, pooglądajcie sobie teraz, jak, jak walczę z wilkami. どうぞ。<noise>

Ale, ale co? Ja Wam po tej kacystence przyspieszyłem zwiedzanie obozu, gadanie ze wszystkimi i tak dalej, i tak dalej, bla, bla, bla. Taka kacystenka, i macie przyspieszone trochę chodzenie po obozie, zwiedzanie, przywitanie się.

And all it that, that civilization? I know. The West is where our problems are worse. Yeah. Come on, Herr Strauss, let's get warm. Thank you, Mr. morgan <sighs> yeah. We've been running for weeks. We found shelter and... Been resting here in some old abandoned mining town while we wait the thaw. Hardly the spring I had been hoping for. So what now, Dutch? We get strong. We get warm. And we wait. No i my, ja już po zwiedzaniu no. wodą idziemy sobie do Pearsona. Przywitajmy się. No i następna cutscenka, pewnie, najwięcej cutscenek najlepszych, więcej cutscenek lepiej. No, nie mamy żarcia. Nie za bardzo niestety. Co pan robiłeś w marynarce, panie Pearson? Utknęliśmy na morzu, na 50 dni. A pan niestety przeżył. Gdy uciekaliśmy z Blackwater, nie dałem rady zdobyć zapasów. A jak rządowy... No, nie zdążę. No, czyli nie mamy zapasów. Coś się stanie? Jesteśmy większe. i Billa. <grym> Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they've found enough of this. We'll go find something. C'mon Arthur. Wait a second, hold on. I'm here. You're gonna need something to eat that there. Assorted salted off. oh for good before. Man, let's go. You can go Look at your hair. I can't stay here listening to you two. if there's this game in those hills, I'll find it. A, to ten typek, co nam dawał konie, jak wyjechaliśmy z tej pierwszej misji. Yyy, dobra. Czyli tutaj będzie też jazda, to ja się nie będę wam gadał, popatrzcie sobie, jak ja jadę. Tutaj, weź to. Nie mogę go użyć, a ty będziesz musiał. O, żartujesz. Użyj broni, a my skupimy każdego zwierzęta na kilku kilometrach. Nie jesteś za młody, żeby się nauczyć. I imagine. Come on, this way. A few moments later... No, i my się tutaj zatrzymujemy, bo nasz typek coś tu chyba znalazł. Ślady jelenia. No, w śniegu generalnie łatwiej znaleźć. Był tu chwilę temu. My musimy tropić pieszo. No, do... dobra. Spokojnie. Tak? Tak, sorry, wyciągnąłem to niechcący. No. I sobie wyciągamy łuk. Łuk. I, i co? I kłócamy i idziemy. Poluj na jelenie. Dobrze. Tutaj chodzonko było. I teraz idziemy po śladach jelenia. Jak ubijemy pierwszego, to sobie popatrzycie, jak to wygląda bez mojego ee, gadania. Może to przeszkadza marzenie. Słyszył cię na ile Stąd. No dobra. A gdzie to ja. Aha, zobaczyłem ze, ze śladów. No przecież, bo jak inaczej by można. O, a co to? Ja już stąd widzę jelenia. Pyk. No tylko nacelować. Nacelować. I pum. Ładnie. Dobra, to ja... Busia na kłódkę. I oglądajcie sobie jak, jak to już wygląda. Yeah. Try again.

W trybie fotograficznym f 6 No i teraz sobie zawołaliśmy naszego konia. Koniu, gdzie jesteś? Halo. O, koniu biegnie. Biegniesz. Biegniesz, koniu. No i musimy załadować naszego jelenia na konia i pojechać z nim do obozu. I pyk. Magicznie się obwiązało, a to jest Charles. Dobrze, Charles, teraz nie będę cię nazywał ktoś, tylko Charles. Tak się chyba to wymawia. Więc tutaj będzie jazda, ale tutaj obczaiłem już kamerę filmową i będę Wam to tak robił, jak będzie podróż, ładnie. So well, ja no i going to be quiet. And Elo, me, me I'm getting to the Even if we do get off here, what then? We still have a big price on our heads. This is a big country. We'll find somewhere to lie low. Dutch and Jose will have a plan. You notice how Pearsons had a bottle in his hand ever since we fled Blackwater?

ściągamy jelenia. I co I idziemy do Piersona, Pana naszego najlepszego kucharza. Kucharza perfekto. Hm. No, potem trzeba go oskurować, no i to tyle, więc to jest ostatnia Wiecie, jak się skończy to koniec odcinka. Chciałem was pożegnać w tym odcinku, bo to już tyle mojego głosu, no i do zobaczenia w kolejnym, zostawcie łapkę i subika z dzwoneczkiem, jemu ja Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. <laughs> Keeps you saying it does. Yeah, it oh. seems to have done a treat on you. You go rest that hand, off. you will be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together. I'll we'll get to skin you. <coughs> You're always one with the jokes, aren't you? <clears throat> Come on. This really isn't a job for a man with a burnt hand. I'll see you both later. You skin that one, you, you dumped on the floor there. Mr. Morgan, yeah. They yeah, always said you were a butcher. Yeah. You know you could trade these, or sell these, in pretty much any town if you're looking to make a legitimate bit of money. Of course. Right now I'm just looking to get off this mountain alive. Yeah. Well, if you catch anything else, sir, you bring it to me. Sure. Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years. Yeah. We're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew. Folk need it. It's been a tough few days. <sighs> oh.